Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a to będzie oczywiście opis nowej postaci, która pojawi się w aktualizacji 1.35. Będzie to oczywiście Oden, Czarnoksiężnik. Film powstał na serwerze testowym, więc żeby nie było pytań, dlaczego ja go mam, a wy jeszcze nie, to dopiero zostanie dodany z nową aktualizacją. Czyli tak, frakcja nie martwi, bohater oparty na atrybucie inteligencji, czyli tak jak na patchnotesach mówiłem, zwinność lub inteligencja, jednak inteligencja, czyli będzie to taki, no w sumie to będzie mag i tyle. Główną rolą jest obszar rażenia, czyli powinien zadawać obrażenia obszarowe, no ale zobaczymy. Klasa mag, czyli to co mówiłem przed chwilą. Zaczniemy sobie od umiejętności Oko Zła, bo raz, że jest to umiejętność pasywna, a dwa, że ona ma wpływ na wszystkie trzy pozostałe umiejętności, z tego co się... nie, na dwie pozostałe umiejętności, czyli tak, jest to umiejętność pasywna, tak jak mówiłem, kiedy Oden odzyskuje odpowiednio 300, 1000 oraz 2000 punktów energii, otwiera on po jednym ze swoich trojga oczu, aż otworzą się wszystkie. Po tym jak otworzy się pierwsze oko Odena, obrażenia obszarowe spowodowane umiejętnością Eksmisja połączą się z efektem oszołomienia wrogów przez 3 sekundy. Po tym jak otworzy się drugie oko Odena, umiejętność Grom z próżni uderzy także we wroga, który stoi najdalej od Odena. Po tym jak otworzy się trzecie i ostatnie oko Odena, normalne ataki Odena sprawią, że jego przeciwnicy będą tracić 60 punktów energii na każdy atak. Czyli już sama umiejętność w sumie nie jest taką umiejętnością, która wam coś da, po prostu ta umiejętność wpływa na dwie pozostałe oraz tak jak tutaj widać na trzecim poziomie każdy jego normalny atak będzie odbierał przeciwnikom 60 punktów energii. Na drugim poziomie skuteczność ataku Odena zostaje zwiększona o 10%, a jego szybkość rzucania zaklęć o 10% również, za każdym razem, kiedy otwiera on następne oko. Poziom trzeci, skuteczność ataku Odena zostaje zwiększona o 15%, no i szybkość rzucania zaklęć o 15% również. Czyli tak, będziemy sobie wracali do tej umiejętności, no bo tak jak mówiłem, ona ma wpływ na tę umiejętność oraz tę. Czyli tak, Grom z próżni. Oden otwiera portal do próżni, z której wylatuje błyskawica. Grom trafia najbliższego stojącego naprzeciwko Odena wroga, zadając mu 180% obrażeń obszarowych. Później jest to 190%, na czwartym poziomie 200% oraz na trzecim poziomie odzyskuje dodatkowe 50 punktów energii za każdego trafionego wroga. Czyli jest to umiejętność obszarowa, więc oczywiście to nie będzie zawsze 50 energii, tylko w zależności, to będzie to tyle energii w zależności od tego, ilu wrogów trafi. No jeżeli wrócimy tutaj na chwilkę, to mamy Po tym jak otworzy się drugie oko Odena, umiejętność Grom z próżni, czyli ta, o której przed chwilą mówiliśmy, uderzy także we wroga, który stoi najdalej od Odena. Czyli prawdopodobnie polecą dwie błyskawice. No i te dwie błyskawice będą obszarowe, czyli teoretycznie bardzo łatwo będzie na przykład trafić 5 przeciwników, co dałoby mu 250 energii. Eksmisja. Oden otwiera portal do próżni, który wsysa wroga z najwyższym poziomem zdrowia. Czyli tutaj się kłania taki trochę Fawkes, nie ma tutaj podane, na ile on tego wroga wsysa, ale no, umiejętność zdecydowanie kojarzy się z Fawkesem. No brakowało w sumie takiej postaci w Niemartwych, na pewno się przyda na wieżę. O, gdzieś tak pewnie za parę miesięcy, jak już zdobędziemy potrzebną ilość kopii. Trafiony wróg zostaje później wyrzucony z portalu wprost na najsłabszy wrogi cel, zadając mu 180% obrażeń obszarowych. Później jest to 220% również obrażeń obszarowych. Czyli w sumie tak jak Fawkes w pewnym sensie, w cudzysłowie, zamyka przeciwnika, następnie wyrzuca go na najsłabszy cel, no i zadaje mu jeszcze obrażenia obszarowe, czyli to, co widzieliśmy tutaj, główną rolą jego jest obszar rażenia. Zdecydowanie to się wszystko zgadza, tutaj są obrażenia obszarowe, tutaj są obrażenia obszarowe, ale jeszcze wrócimy na chwileczkę tutaj. Po tym jak otworzy się pierwsze oko Odena, trochę tutaj się zagmatwałem, przepraszam, obrażenia obszarowe spowodowane umiejętnością Eksmisja połączą się z efektem oszołomienia wrogów przez 3 sekundy. Czyli nie dość, że zada obrażenia obszarowe, no to jeszcze wpadnie to oszołomienie, które sprawia, że przeciwnik nie może atakować, o ile się nie mylę. No i umiejętność ostateczna, czyli Ultimate. Trawienie dusz. Oden wysysa całą energię z przeciwnika, który ma jej w danej chwili najwięcej i zadaje mu 160% obrażeń bazowych. Cel, przeciw któremu zostaje użyta ta umiejętność, otrzymuje również 1% dodatkowych obrażeń za każdy 1% energii, jaką posiada. Czyli przeciwnik, który ma najwięcej energii, zostaje właśnie celem tej umiejętności. No i otrzymuje 1% dodatkowych obrażeń za każdy 1% energii, jaką posiada, czyli im więcej energii przeciwnik posiada, tym więcej obrażeń dostanie. Im wyższy jest poziom energii wysysanej przez Odena, tym więcej on sam jej traci, czyli w zależności od tego, ile przeciwnik ma energii, dostanie więcej obrażeń, ale też Oden straci więcej energii. No ale oczywiście jest to taka wymiana nieuczciwa, bo przeciwnik dzięki temu przez to w sumie nie rzuci swojego ultimate'a. Oden nie raz, że rzuci ultimate'a, zada obrażenia, no to jest taka umiejętność, wiecie, jednostronna.
Oden podczas używania tej umiejętności traci przynajmniej 300 punktów energii niezależnie od poziomu energii jego wroga. Czyli niezależnie od tego, ile wróg będzie miał energii, który stanie się celem tej umiejętności, zawsze minimum te 300 energii Oden straci. Na drugim poziomie przeciwnicy nie mogą odzyskiwać energii przez 5 sekund po tym, jak zostanie użyta przeciwko nim ta umiejętność. I to jest trochę OP, bo nie dość, że Oden zabierze im całą energię praktycznie, no to jeszcze nie będą mogli regenerować energii, czyli taka postać stanie się w większości przypadków bezużyteczna. Będzie atakowała tylko normalnymi atakami, co na kampanii tak naprawdę wrogom nie przeszkodzi, bo tam nawet taka Ira na poziomie wzniosłym potrafi strzelić za całe życie. Na trzecim poziomie dodatkowe obrażenia zadawane wrogowi wzrastają do 1,5% za każdy 1% energii, jaki posiada wrogi cel, czyli jeszcze więcej obrażeń. No i przedmiot sygnowany, zanim jeszcze przejdziemy do krótkiego teścika. Moc przedmiotu sygnowanego to jest Mściwa Furia. Za każdym razem, kiedy wróg używa swojej umiejętności ostatecznej przeciwko Odenowi, ten mści się na nim przy użyciu umiejętności Grom z Próżni. Zadane obrażenia są równe 60% wyjściowego poziomu obrażeń od Gromu z Próżni, ale to tak też nie do końca, bo na plus 10 już to jest 90%, na trzecim poziomie to jest 120% oraz na plus 20 jeszcze Oden mści się za pomocą Gromu z Próżni, nawet jeśli zostanie zabity przez ostateczną umiejętność wroga. Czyli chodzi oczywiście o tę umiejętność. No i to jest takie dosyć też OP, jakby nie patrzeć, no bo jeżeli on aktywuje sobie to drugie oko, przeciwnik zabije go takim ultimatem, no to on wystrzeli mimo wszystko jeszcze dwie błyskawice obszarowe, czyli szczerze mówiąc nie chcę go spotkać na kampanii nigdy, a prawdopodobnie spotkamy go na rozdziale tam 35, 36, kiedyś, kiedyś, za 2 lata. No i to będzie nieprzyjemne spotkanie. No dobra, przechodzimy do testu, żeby tutaj nie przedłużać. Tutaj go zamknął, że tak powiem. Dobra, no lecą te błyskawice. Proszę bardzo, jest ta obszarowa, całkiem fajna. Niech jeszcze kogoś zamknie. Tutaj jednego zamknął. A, czyli to jest takie krótkie zamknięcie, wsysanie. Czyli on go wsysa dosłownie na sekundę. Od razu go wyrzuca na przeciwników. No jeszcze zobaczymy tą umiejętność ostateczną. Tylko może na jakimś... <laughs> Postaramy się zrobić to wrogu, który ma więcej oczywiście energii. No szału to nie robi, szczerze mówiąc. Myślałem, że trochę więcej obrażeń zrobi. Ale ładne, zobaczcie, obszarowe oszołomienie tu weszło. Akurat trzech przeciwników szło koło siebie, obszarowe oszołomienie, spore obrażenia zresztą.
No dobra, no tutaj go tak dokładnie nie przetestuję. W każdym razie widzieliście mniej więcej, jak to wygląda. Oczywiście, jeżeli ja go trafię na tym labiryncie arkanów, to oczywiście zrobię osobny film, ale no niestety dobrze wiecie, że ja nigdy nie mogę trafić nowych postaci na labiryncie arkanów na serwerze testowym. Chyba po prostu przy następnych postaciach będę musiał prosić o udostępnienie jakiegoś konta, które je trafi, ewentualnie robić multikonta, no bo chciałbym naprawdę pokazywać te postacie na labiryncie, no ale ja dosłownie nie mogę ich nigdy trafić. Jeżeli oczywiście po resecie je trafię, to zrobię osobny film. A tymczasem oczywiście możecie pisać w komentarzach, co sądzicie o nowej postaci, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. No bo kwestia tego, że postacie nowe są wprowadzone zbyt szybko i zbyt często i za bardzo się na tym skupiają, to chyba wszyscy mamy wyjaśnione. Według mnie jest to niepotrzebne w obecnej chwili, bardziej by się przydały jakieś nowe rozgrywki, nowości, mapy na wierzchołkach czasu. No ale taką sobie objęli taktykę. Także ja wam oczywiście dziękuję za oglądanie. Jeżeli miałem trochę zmieniony głos w trakcie nagrywania tego, to przepraszam, ale niestety mam katar, a nagrać trzeba. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.